Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Domu na Skale. Przed nami już Niedziela Palmowa. Jak wiemy, moi drodzy, Palmowa Niedziela zaczyna się przepięknym obrzędem procesji z palmami, odwołującej nas do tych wydarzeń, które faktycznie działy się w Jerozolimie. Jezus konsekwentnie przez te tygodnie, które rozważaliśmy razem z uczniami, zmierza ku Jerozolimie, ku świętom Paschy i równy tydzień przed świętem Paschy wjeżdża uroczyście do Jerozolimy, witany po królewsku, okrzykami Hosanna. W tym znaku, moi drodzy, wjazdu Jezusa na oślęciu, kładzeniem przed Nim płaszczy i tak dalej, tak naprawdę spełniają się proroctwa Starego Testamentu, bo to właśnie prorocy odnosili to do tego wydarzenia, że to On, Mesjasz, przybywa na oślątku do Jerozolimy, aby dokonać zbawienia. Liturgia Słowa z kolei Mszy Świętej, liturgia eucharystyczna, która wprowadza nas w tajemnicę Słowa męki Pańskiej, nie bez powodu dzieje się tydzień przed świętami, bo w tej liturgii Niedzieli Palmowej jest tak naprawdę streszczenie Wielkiego Tygodnia, które dzisiaj rozpoczynamy. Będziemy teraz kolejny dzień po dniu przeżywać te tajemnice wydarzeń ostatnich dni życia Pana Jezusa i zbawienia człowieka, a Niedziela Palmowa tym wjazdem do Jerozolimy faktycznie rozpoczyna to, co się dzieje. Dlatego widzimy, że wszystkie proroctwa Starego Testamentu, jego nauka konsekwentnie prowadzą nas do Jerozolimy. Więc wchodzimy z Panem Jezusem właśnie w tę przestrzeń. Więc zobaczmy, moi drodzy, co takiego usłyszymy na mszy świętej podczas liturgii Słowa. Pierwsze czytanie bardzo precyzyjnie opisujące mękę Mesjasza. Niebywałe jest to, moi drodzy, że zostało to napisane kilkaset lat przed Panem Jezusem i prorok Izajasz opisuje bardzo szczegółowo, co będzie działo się z Mesjaszem. Mamy w Izajaszu takie cztery piękne, duże pieśni cierpiącego sługi Jahwe i my usłyszymy trzecią pieśń sługi Jahwe, który będzie właśnie o tym mówił, że nie zasłonił swojej twarzy przed obelgami, że pozwolił napluć sobie w twarz. I dalej cała męka opisana szczegółowo, Tak, jak będziemy ją przeżywać w Wielki Piątek. W drugim czytaniu z kolei usłyszymy na temat Jezusa coś też niebywałego, bo jakby tutaj objawia nam się już cała tajemnica odkupienia rodzaju ludzkiego. Kenoza Chrystusa, to znaczy uniżenie się Jezusa Chrystusa. Usłyszymy tę piękną pieśń, w której autor mówi nam, że to On, Jezus, Mesjasz, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, ale ogołocił się, przyjąwszy postać sługi. I ta postać sługi z drugiego czytania koreluje nam z postacią sługi z pierwszego czytania. I wiemy, że jest to cierpiący sługa, który świadomie i dobrowolnie przyjmuje mękę, aby odkupić człowieka. Dwa razy w roku, moi drodzy, mamy taką sytuację, kiedy czytamy Ewangelię z podziałem na role. Właśnie w Niedzielę Palmową i Wielki Piątek. W Niedzielę Palmową, czyli inaczej mówiąc Niedzielę Męki Pańskiej, usłyszymy prawie teatralnie przedstawianą mękę Pana Jezusa, aby podkreślić jej ważny charakter. Wszystkie etapy, to co wydarzyło się od ostatniej wieczerzy, a nawet od wjazdu do Jerozolimy aż do złożenia ciała Pana Jezusa, zostanie przywołane w kulminacyjnym momencie liturgicznym, czyli podczas odczytywania Ewangelii. Tylko po to, aby później w Wielkim Tygodniu, przez poniedziałek, wtorek, środę, a później przez Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę na nowo zatrzymać się w tych wydarzeniach i szczegółowo, ze szczegółami doprecyzować, rozważyć, co one oznaczały. I teraz, moi drodzy, dotykamy też pewnego paradoksu odkupienia rodzaju ludzkiego, paradoksu Chrystusa, bo patrząc po ludzku, ta kenoza Chrystusa, to uniżenie się Jego, przyjęcie postaci człowieka, przyjęcie postaci ludzkiego ciała kończy się tragedią, bo z jednej strony On, który jest wierny Słowu i wiernie naucza, wzywa do wezwania, faktycznie kończy na krzyżu jako przestępca. Ale kto wtedy wiedział, że to właśnie tak Bóg chce odkupić człowieka, mimo tego, że Izajasz przygotowuje nas do tego, uprzedza nas, ale w jakiś sposób uszy, oczy, serce ówczesnych ludzi było zamknięte na pojęcie tej prawdy. Chyba właśnie po to, byśmy najpierw doświadczyli tej męki Pana Jezusa, zobaczyli Jego w tej kenozie, aby później z Nim razem narodzić się na nowo do życia. Moi drodzy, zazwyczaj było tak w Domu na Skale, że widzieliśmy się tylko w czwartek i przygotowywaliśmy się do niedzieli, a w tym roku chcę Was zaprosić do przeżycia razem ze mną tutaj w Kościele Przemienienia Pańskiego, w krypcie u Ojców Pijarów w Krakowie całego Triduum. Dlatego zobaczymy się jak najbardziej w najbliższy czwartek. To będzie Wielki Czwartek, ale również zaproszę Was w Wielki Piątek i w Wielką Sobotę, a także O poranku w niedzielę Zmartwychwstania, byśmy razem rozważyli Triduum Paschalne, te święte trzy dni i zobaczyli, co tam mówi nam Bóg, do czego nas odwołuje i do czego nas przygotowuje. Zatem widzimy się w Wielki Czwartek, by zastanowić się, zatrzymać się nad tajemnicą ostatniej wieczerzy. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.